Ten widok, co prawda trochę paskudny, ale oznacza jedno. Pakuję się na kolejny wyjazd, a skoro się pakuję, no to oczywiście, że was też pakuję. No tak, w sumie was pakuję. Co oznacza, że oczywiście spakujecie się razem ze mną. A gdzie jedziemy? Do Miami! Jadę na pierwszy wyjazd za granicę z YSL. Więc I'm excited. Już byłam raz na wyjeździe z YSL-em na Openera, ale to było w Polsce, więc wiecie, miałam ze sobą Bartka. A teraz USA, Zjednoczone States of America, to jeszcze sama, to znaczy jadę oczywiście z całym składem YSL, z Marcysią i z Ines. Ines dołączyła do składu i cieszę się bardzo, że właśnie jedziemy razem, bo Ines też nagrywa vlogi i wiem, że tam będzie nagrywała vloga i od razu się czuję z nią jakoś tak safe i na pewno sobie jakoś fajnie pomożemy. Zaczynam się pakować i mam pomysł na dwa outfity.
Chwila przerwy. Chcę sprawdzić, czy to się przyczepi do sufitu.
What the fuck? Ej, tak satysfakcjonująco się przykleił, tak tylko na chwilę. Wow. <laughs> Nice, fajne. O dobra, stylówki. No to tak jak myślałam. Czarno, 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 ciemny, przydymiony make-up. Nie mogło być lepiej. Więc już wam prezentuję, co mam. Mam dwie propozycje. Spódnica High Store. Dużo się tu dzieje na dole. Taka wiecie, dużo jest tych frędzli. I do tego jakaś taka skąpa góra. Jakiś taki mam koronkowy stanik, jakieś takie coś też koronkowego. Tak żeby to było tylko tak dotąd zakończone. To jest pomysł, tak? Biorę go. I druga propozycja. To ogólnie się fajnie błyszczy. I wydaje mi się, że pójdę w tym, bo to jest na maksa YSL-owa. Czyli ciemno, ale jednocześnie jest takie zwiewne, delikatne, ale jednak z taką siłą. Dobra, kupiłam ostatnio Kosie piękne kolczyki, które no po prostu idealnie pasują do YSL-owego teraz takiego vibe'u, więc to będzie piękny dodatek. Dobra, chyba przymierzam się. Dobra, to jest ten outfit ze spódnicą i on ma vibe YSL, ale kurde, jeszcze nie miałam nigdy tej sukienki. Dobra, idę w sukienkę. No, this is so YSL. Patrzcie, jak to się w ogóle macha. To będzie totalnie w stylu tego eventu, coś czuję. That's the outfit. Torebka z premiery. Bling bling. Nie no, wyglądam bosko. Stwierdziłam, że łączę srebro i kryształy Swarovskiego. Kolczyki, mocny akcent na szyję, dużo metalu. Na początku nie byłam do tego przekonana, ale stwierdziłam, że wygląda to super. Jest rockowo. Jak mi ktoś napisze, że wyglądam jak stara baba, to dostajesz bloka i brak szacunku ode mnie. <laughs> No chyba bez okularów na ten event muszę iść. Spakowana jestem chyba naprawdę w 99 już procentach, więc naprawdę trzymajcie kciuki, że ja wszystko paszport! No i co? Jestem już w hotelu przy lotnisku. Jedna rzecz mnie zaskoczyła w tym hotelu. Przede wszystkim na szybko wam pokażę pokój. Cyk, bo musi z tradycji stać się zadość. Dwa łóżka, mimo że zaznaczyłam, że jednoosobowy pokój, no ale to zawsze tak jest, że są dwa łóżka. Patrzcie, jaka fajna szafa. Taka wiecie, walk in. A no i łazienkę jeszcze sprawdzę, co? Reakcja na łazienkę. Wow!
Elegancko. Ach, nie mogę się doczekać, aż umyję włosy, ale jedna rzecz, jaka mnie zaskoczyła, słuchajcie, w tym hotelu, to to. Wzięłam sobie hotel przy lotnisku, żeby z centrum nie jechać Warszawy na lotnisko i pytam się pana z recepcji, czy tutaj pieszo mogę dojść na lotnisko, czy jednak taksówkę wziąć, jak to daleko jest. Po prostu da się tak zrobić, bo czasami jest tak, że no się nie da. Na przykład są jakieś drogi ekspresowe, no nie wiem, whatever. Pan mówi, co pół godziny są transporty na lotnisko. Ja tak, za darmo? Za darmo są transporty, czajcie, na lotnisko. Co pół godziny, cała doba. Robimy self-care time, idziemy spać, jutro wstajemy piękne i młode. Muszę obczaić w ogóle, o której ja w sumie muszę być na lotnisku.
Cześć.
Już tęsknisz?
Czemu?
Czemu? Bo nie mam mnie już od 3 godzin z tobą. Jak to czemu?
No jeszcze nie.
Widzicie, guys, jaki on jest, no. <laughs> Dziękuję pięknie. Do widzenia. Pierwsze kłopoty Hani na lotnisku, czyli nie ma strojów kąpielowych na lotnisku. Nie ma. Najlepszy smak, mac and cheese, wiadomo. Więc co zrobiła Hania? Kupiła czarny zestaw bieliźniany Victoria's Secret z diamencikami, na którego ja nigdy nie mogłam patrzeć w ogóle, jak ludzie w nim chodzili, ale ten jedyny zestaw bielizny, podkreślam, wyglądał trochę jak strój kąpielowy. Ale ogólnie majtki na przykład są mega odkryte. Po prostu są takie stringi, że no ja nie wiem, ja najwyżej po prostu nie wezmę udziału w jakichś rzeczach. No co, no po prostu będę się kąpać w basenie w bieliźnie. Dobra, kochani, byłam w kiosku kupić kartę pamięci, ale zobaczyłam też Mroza, pisze Mroza książkę jakąś nową i patrzę sobie, co to za znaki zodiaku na tej książce i przeczytałam opis. Ja w ogóle lubię książki Mroza, wiecie, spoko, tak właśnie ja lubię kryminalnie, uwielbiamy Chyłkę, w ogóle też serial z Bartkiem obejrzeliśmy cały i w tym serialu gra też Jacek Koman, którego poznaliśmy potem na planie Studii Matury, więc też fajnie, fajnie to wspominamy. I uwaga, opis tej książki. Prokurator z Chyłki na tropie seryjnego mordercy, który dzięki astrologii pozostaje bezkarny. I mean, kochani, troszkę mi odwaliło, przyznaję się, ale pierwszy raz lecę do Miami i to jeszcze z tak wyjątkową marką jak YSL i zapomniałam okularów przeciwsłonecznych. Na szczęście, skoro już strój kąpielowy też kupiłam na lotnisku, to kupiłam też okulary. Patrzcie, jakie piękne. No troszkę mnie odkleiło, tak? <laughs> Ale się cieszę. Ines, pokażę ci, co kupiłam. Zobacz.
Okej.
Nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych i dosłownie przed chwilą je kupiłam.
Go!
Czy Ines approved?
Ines approved. Ines pożyczy.
<laughs> Ale są zarąbiste. Kochani, pokażę wam moje essentials, czyli termosik. Akurat nie udało mi się zgarnąć ciepłej wody, więc może zaraz stewardessa mi jakoś przyniesie. Lubię pić ciepłą wodę i jak mnie znacie i kojarzycie z vlogów, to właśnie piję ciepłą wodę. Słuchawki douszne i nauszne, bo lubię mieć naprawdę cicho w samolocie.
Bo ten huk sprawia, że się czuję tak niekomfortowo po prostu w głowie, więc wolę mieć wyciszone i małymi AirPodsami, i dużymi. Książka, którą już wam pokazywałam, i moja magiczna kosmetyczka, która ze mną jeździ w trasy i we wszystkie podróże, czyli leki, kosmetyki, jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy, opaska jakaś, no oczywiście takie pierdoły. Mam też oczywiście poduchę. Jemy.
I know you got a feeling now.
Przetrwałam bardzo długi lot, kilka turbulencji, nie mając obok siebie bliskiej osoby, nikogo do skontaktowania się i byłam naprawdę dzielna. Ani razu nie pomyślałam sobie, nie dam rady. Jestem bardzo z siebie.
Tak, ja powinnam przyjechać 23 minuty temu, że wylądowałam, ale nie mam internetu.
Machamy, machamy, welcome to Miami. Słuchajcie, jestem co prawda w Stanach drugi raz, bo pierwszy raz byłam w Nowym Jorku, ale zapomniałam zupełnie kontroli paszportowej, jak już się wlatuje do USA. Jest kontrola ESTY, czyli takiego upoważnienia wjazdu w ogóle. I podeszłyśmy do babeczki obsługującej, no właśnie to. I zawsze jest jakieś tam pytanie, no po co tu przyleciałeś? Zawsze jak jest kraj z wizami, no to takie pytanie występuje. No i my mówimy, że turystycznie tutaj na tripa przyjechałyśmy, pozwiedzać trochę. I słuchajcie, ona tak z dołu na górę nas zjechała i zaczyna tak pukać naszymi paszportami w bok i zadaje kolejne pytanie. Dobra, kiedy wracacie? Na jak długo tu przyjechałyście? A ja wiecie, a ja wracam dosłownie za 2 dni, więc no ja mówię, że no wracam dosłownie w niedzielę, czy tam w sobotę. I ona mówi, czemu w ogóle przyjechałam tutaj na 2 dni? Ja mówię, że no, bo trzeba trochę unikać tematu, że się do pracy przyjechało. Więc ja mówię, że no, na imprezkę, ale że opłacało ci się lecieć tutaj tyle godzin, ile godzin leciałaś? No ja mówię, że 11. Opłacało ci się w ogóle? Ja mówię, że I'm crazy. I potem się zapytała jeszcze, gdzie, co robię, jak zarabiam na życie. Ja mówię, że jestem influencerką, robię vlogi na YouTube'a. I ona znowu zjechała mnie wzrokiem i powiedziała, że that's not a real job, how you earn money. Może powinnam zostać na tym budownictwie? Odbierają nas taką furą. Dziewczyny tutaj porównują, że po prostu to jest fura jak Kim Kardashian. Zarąbista. Co za hotel, guys! Co za hotel! To jest dopiero lobby! Ogólnie YSL zafundował nam 5-gwiazdkowy hotel. What? Czy ja trafiłam do dobrego pokoju? Co jest grane? Patrzcie, jaki ogromny pokój. Wow!
I'm so happy! Dobra, jak to się włącza światło? Dobra, może gdzieś tu. Dobra, wiecie co? Nie włączam, trudno. Patrzcie, jakie mam wielkie wyro, tylko dla mnie. Ej, szersze niż jakiekolwiek łóżko, na którym kiedykolwiek spałam. Czy ja mam garderobę? Excuse me! W ogóle jaki wielki TV, taka cała strefa salonowa. Dobra, sprawdzamy widok. Wow. What is going on? Oż, kurde, dobra. Otwieram. Jak pięknie! Co jest grane? Obawiam się, że dojdzie do mnie to, że jestem w takim miejscu, gdzie jestem, dopiero jak będę wracać do Polski. Bo zawsze tak jest, że po prostu nie ogarnia się tego. Jaka łazienka boska. Yes, co ja robię w życiu, nie? A babka na lotnisku się pyta, co robisz? Jak ty zarabiasz? Influencerstwo to nie jest praca. In your face. Ulala, co my tu mamy? Hello! Oficjalne zaproszenie na event, globalny event YSL. Dress code bold and chic black. Kocham was YSL, kocham was, rozumiecie? Ej, ale sztos! Night Reboot Serum. Bardzo chciałam je sobie sprawdzić. W ogóle chciałam sobie sprawdzić pielęgnację od YSL-a and finally. Widzę, że tutaj mam jeszcze coś. Pure Shots. To jest tak dobre zawsze na sesjach zdjęciowych. Mnie tym smarują pod okiem i ja nagle, wiecie, zero stresu, 10 godzin snu, 3 wersje Love Shine. Sprawdzam kolorki. Jaki piękny brązik. Bosko. Fajnie, mam ten kolor, on się mi bardzo dobrze sprawdza. To jest 44? Tak, 44. On jest super, polecam wam go serdecznie, jeżeli szukacie czegoś takiego nawilżającego, z delikatnym kolorkiem i taki, wiecie, idealny do torebki. Maseczka, czyli... O, ja na przykład bardzo lubię tę wersję takim tutaj różanym kolorkiem. One też mają super nawilżenie. YSL, kocham was. Mam taki roller coaster. W tym vlogu jest roller coaster, bo wiecie, tutaj przed chwilą ekscytacja, a właśnie mnie tak abstrakcyjnie zmuliło, because w Polsce jest, nie wiem, jakaś druga. Wzięłam sobie prysznic i maluję się na kolację, ale powiem tak, jest walka, nie? Mój ulubiony. W ogóle robię ten makijaż bez okularów i lusterko mam dosyć daleko, więc jak on wyjdzie? Nie wiem. Dobra, that's the look, I feel it. Jakby jestem tak zmęczona, nie widzę tego makijażu i może dlatego wydaje mi się też taki dobry. Nieważne, myślę, że do tego takiego brązowego looku idealnie mi siądzie ten odcień 15. Cute! Dobra, proszę Państwa, I think I get the look. That's the look. Nałożyłam taki gorsecik, który w sumie kupiłam jakoś chyba ponad rok temu. Trochę niekorzystnie mi tutaj to wygląda, ale wiecie co? Mam wywalone. I tak, do tego srebrny taki naszyjnik, mocny łańcuch, takie kolczyki, bo to do siebie mam wrażenie fajnie pasuje. Bardziej by pasowało złoto, ale w ogóle nie wzięłam złota na ten wyjazd. Więc co, jeszcze jakiegoś Żelastwa na palce trzeba nawalić. Gotowe, jakieś takie coś. Kurde, jestem ready. Jestem głodna. Cioteczka wychodzi. Musicie widzieć wszystko, bo czuję się tak dobrze. Jest szpilka, ogólnie nic nie widzę. Nie nałożyłam okularów. Wyglądam bosko. Bosko! Rozumiemy się? Idę. Ogólnie nie biorę kamery na kolację, wiecie, to jest taka kolacja wdzięczności, że tu jesteśmy. Dobranoc. Dzień dobry, jest 6:30, a ja już nie śpię i to nie tak, że musiałam wstać o 6:30, po prostu w Polsce jest teraz 12 i no nie dam rady już spać, po prostu nie dam rady, ale i tak naprawdę długo pospałam, bo widzę na grupce naszej WhatsAppowej, że są osoby, które już nie śpią, nie wiem, z 2 godziny nawet, że o 4 mieli pobudkę. Ja pierwszą pobudkę miałam piąta coś, ale zmusiłam się dosłownie do spania, ale jest wschód słońca o 7:09 i myślę, czy nie iść na plażę na ten wschód słońca, bo to może być naprawdę piękne przeżycie. By the way, zrobiłam sobie wczoraj pranie, bo uznałam, że skoro mam w apartamencie pralkę, kapsułkę do użycia, to czemu sobie nie wyprać tego całego zestawu, w którym byłam w samolocie, bo naprawdę czułam, że te 11 godzin dało popalić i dzięki temu mam na kolejny lot świeżutki dres. Kochani, lecimy na wschód słońca. Zdążymy, zdążymy, mam nadzieję, bo jest za dosłownie 5 minut, ale już się przejaśnia, już się robi pięknie. Okropnie tu wieje w ogóle w Miami, no ale dlatego, bo jesteśmy przy plaży. W ogóle mamy hotel minutę od Miami Beach, najsławniejszej prawdopodobnie plaży na świecie. <laughs> Ja pierdzielę. Mam wrażenie, że po prostu GTA mi się włączyło i zwiedzam mapę. <laughs> Kochani, tradycyjnie robię przywitanie z morzem. Każde morze w kraju, jakim jestem, musi być przywitane. Jezu, traktor prawie przejechał kamerę. <laughs> Patrzcie, jakie kolorki się robią. W ogóle ja czuję, że morze dało mi znać, żebym spadała po kamerę, bo tak mocna fala poleciała i myślę sobie, dobra, idę i dosłownie traktor na kamerę prawie najechał. Wszechświat zawsze ci poinformuje. Jezu, cała kamera w piachu! 6 minut do wyjścia. Nie wiem, jakim cudem szykowałam się 2 godziny. Zazwyczaj szykowanie mi zajmuje, nie wiem, z pół godziny, ale tutaj okazało się, że muszę umyć włosy, że w sumie po locie to mam takie sete włosy, ale the look is looking right now. O, ale sztos. Patrzcie. But taki, więc pas też taki. To będzie dobre. Ale mam nogi do nieba po prostu hot. Miał być to podobno casual look, ale wiecie co? Ja tak przecież się ubieram na co dzień. Make-up typu baby face i dosłownie jedyne co mam takie mocniejsze, no to usta. Zrobiłam sobie konturówką inglotową i tym kolorkiem 90, błyszczykiem YSL. Miałam z nim fotkę też ostatnio na Instagramie i to jest dokładnie ten kolor, czyli 90. Jeszcze torebka!
W ogóle zupełnie przypadkowo przyczepiłam tutaj te dwie spinki. Wczoraj poprawiałam sobie włosy i zapomniałam ich zabrać z marynarki. I pasują do tego looku, że tutaj jest, wiecie, ta spinka na włosie, tutaj na marynarce. Ale jesteś, Hania, duperka, wiesz? Mhm. Ale sexy cioteczka. Jedziemy! Hello, hello!
Jedziemy.
W ogóle najlepsze jest to, że wracałam się po okulary, które specjalnie, jak wiecie, kupiłam na tą część eventu, bo ich zapomniałam początkowo i było ryzyko, że po prostu odjadą beze mnie. A nie odjechali, dzięki wam, że mam mokrą pachę, naprawdę. No dobra, jesteśmy tylko ludźmi, dziewczyny. Jesteśmy! Kochani, dotarliśmy na pierwszą część dzisiejszego eventu w Miami, czyli takie party trochę powitalne, żeby zobaczyć wszystkie produkty, a wieczorem imprezka, no ale na razie skupmy się na tym, co się tutaj dzieje. Yes, yes, queen! Cały event nazywa się Love Game i mamy tutaj w ogóle na wejściu trzy gry, memory, w które sobie można pograć, ale wiadomo... O, ej, dobra, czekaj, miałam to. Let's go, jestem super. Mamy warcaby i kółko i krzyżyk. Uwaga, dostałyśmy całe zestawy. Będą się właśnie masterclass, czyli takie lekcje makijażu od artystów YSL Beauty. Wszystko tutaj mamy gotowe, siedziska dla innych. My po prostu stare baby w pierwszym rzędzie. Słuchajcie, to jest główny make-up artist YSL. A ogólnie obok nas siedzi, nie mogę powiedzieć nazwy serialu, bo nie chcę, żeby ktoś się czaił, ale zarąbisty aktor, serial, który bardzo uwielbiam. Próbuję bardzo na szeroko nagrać. Mam nadzieję, że było widać. Chodzi o tego w czerwonych włosach. Jakby nagrałam jego tył głowy, ale się liczy, okej? Ale on jest piękny, nie? Jest, jest, jest.
Dwie ślepe.
Dwie ślepe.
Product on her cheeks and her face as a highlighter. Did you put it over powder or was the base not set yet?
Her base was set. She had powder.
Okay.
Yeah, she had powder on. So you can fully light.
Zaczynamy naszą pracę kreatywną. Ja wiecie, że lubię takie rzeczy. Tutaj sam mówił nam takie swoje triki w ogóle makijażowe i jednym z trików, który dał, to był trik z nakładaniem błyszczyka tutaj na jawline, że to tak wybija i nie mogę się doczekać, aż to wypróbuję. Czuję, że mogę mieć fajną szczękę. <laughs> Czekamy na ocenę profesjonalisty sama. Ej, ostatecznie całkiem ładnie.
To jest ten Thunder Stealer, czyli najpopularniejszy teraz shade fioletowy. Brązowa! Teraz zastanawiam się, czy podejść do tego aktora po zdjęcie, ale absurdalnie się wstydzę. I normalnie wiem, co czujecie, jak podchodzicie do mnie o zdjęcia. Czas na moje magiczne przebitki.
So again, we end up blaming everyone. Just like we do, we blow our feet until we're done. Nothing to gain, no, we're not fooling anyone. Needless to say, it's only yours until it's gone, till it's gone.
Mam, kochani, mały eventowy przypał, ponieważ poszły mi dwa oczka na dwóch pośladkach. Tutaj jedno i na drugim pośladku drugie. A te rajstopy miały mi się przydać jeszcze na dzisiejszy wieczór. Gdzie? Kiedy? Chyba po prostu będę bez rajstop, wiesz? Ej, dobra, no trudno, najwyżej będę bez rajstop. Thank you so much. Thank you, thank you. Jeżeli oczywiście dostaję gift na evencie, no to oczywiście, że możecie się spodziewać unboxingu. This is so cute. Wróciłam do hotelu i miałam posprzątane w pokoju i wszystkie kosmetyki i biżuteria są tak ładnie poukładane. Nie wiem, jakoś rozczuliło mnie to. Dobra, ale wy wiecie, co się szykuje. Unboxing boxa z eventu. Ines rozpakowywała tego boxa w ogóle na teraz obiadku, na którym byliśmy i specjalnie zasłoniłam uszy i zamknęłam oczy, żeby sobie nie spoilerować, bo kocham niespodzianki. I'm such a kid. Wy zobaczycie pierwsi, bo w końcu tak jak Sonny Angels, tak? Co to? Mamy Lash Clash, ja go mam w domu z kilka sztuk. Uuu, jest też ta ósemka, którą Marcysia wylosowała na evencie i mi też się rozmarzyły oczy, jak ją zauważyłam. Mamy też paletkę, ja uwielbiam te małe paletki, taka wiśniowa. Jak widzę tą paletkę, to widzę Wiktorię. Czarną kredeczkę, ja właśnie strasznie chciałam tą z pędzelkiem kredkę. O, to jest cała paczka skomponowana przez właśnie Sama Vissera, czyli nowego make-up artist globalnego YSL Beauty. Mamy tu też ten kolor różu, on jest taki bardziej mocny. Miałam kiedyś taki kolor w płynnym i on robił taki efekt takiego zmarzlucha. I dobra, to nie koniec. Please, czy to będą pędzle, czy to będą pędzle? Excuse me, excuse me. Możecie tego nie rozumieć, ale pędzle YSL. Zawsze jak robiłam współpracę, tak sobie myślę, dobra, to bez pędzla, bo nie mam takiego ładnego pędzla. Wow, tu pędzel oryginalny YSL z drewnianą rączką, cudowne włosie, ale wspaniałe, bosko. I love it! Wiecie co? Kocham luksus, naprawdę. <laughs> Czuję się abstrakcyjnie tutaj w Miami, właśnie tak Luksusowo ten hotel daje takie poczucie, że jesteś zadbany w każdym momencie. I na przykład całe przejście tutaj na plażę, to jest prywatna plaża właśnie hotelu, jakby dojście do plaży. Było takie mega w stylu w ogóle Bali. I teraz leżę sobie z takim widokiem, trochę na leżaki, ale doceniam tamten bardziej widok. Opalam się, bo za 5 minut robię zdjęcia, więc może przez 5 minut opalę trochę nóżki. I czajcie, że nawet przy basenie było takie stanowisko z miseczkami jednorazowymi i z taką wielką pompką SPF 50 i 30, żeby każdy mógł sobie nalać. Wspaniałe. <laughs> Życzę wam naprawdę takich przeżyć. Widzowie, ta rzecz właśnie w życiu mi się udała bardzo, czyli widok z pokoju hotelowego. I patrzcie, już tam końcóweczka. Ale co trąbisz? Przeszkadzam? Przepraszam. Już ty już poszło, papa. To słońce z Teletubisiów po prostu zachodzi. Nigdy nie czułam się tak kobieco. Look at me. Ogólnie na poprzedniej części eventu poprułam rajstopy na dupie. Więc skarpeta, której na pewno nie będziecie fanami, będziecie ją hejtować, ale wiecie co? Ja jestem big fan of this skarpeta. Wygląda fajnie. Robi tutaj takie fikumiku. Dobra, cały look. Oczywiście YSL, jak żeby inaczej. Dobra, mam 9 minut do wyjścia, ale chyba zejdę. W ogóle 2, 1, 2, 1. O, już 2, 2. Akurat jak chciałam pokazać. Zejdę, żeby być troszkę wcześniej. Wish me luck z moim angielskim i poznawaniem ważnych ludzi z światowej marki. Finger crossed. To jest najpiękniejszy budynek, jaki widziałam, tak? Tutaj, w którym Julitka by mieszkała. Julita kocha różowy po prostu. I ma wszystko różowe. Powiem tak, chciałam być odważna i spróbować czegoś nowego do jedzenia. Coś, co rozdawali tutaj w klubie. Spróbowałam i wiecie, gdzie to teraz jest? Wyplułam! Słuchajcie, no nie żeby coś, ale ja chcę mieć to zdjęcie z nim.
Ja ci zrobię.
To jest mój cel, ale nie zagadam nigdy.
Ja mogę dla ciebie zagadać.
Nie, co ty weź.
I'm super blooming every night. Forget my blues, all right, bye. I'm just 20 something. I gotta run to my
Koncert Rufus Sol. Zarąbiście!
To jest outro! Wychodzę stąd! To nasz czas! Wychodzimy stąd! Najlepsze outro, jakie mogłam sobie, słuchajcie, wyśnić, naprawdę. To była impreza. Dzień dobry, witam z nad basenu hotelowego. Tak naprawdę ja wyjeżdżam na lotnisko za jakieś 4 godziny. Robimy jeszcze szybką sesję zdjęciową właśnie nad basenem, więc wyglądam naprawdę dobrze. Hot! Thank you, thank you, dziękuję. Jest pięknie. Look z tymi kolczykami z Kosa. I love it. Lotniskowe okulary. No po prostu wszystko jest na miejscu. Z tyłu basenik, przed nami ocean, ocean po polsku. <laughs> Dobrze, że tłumacza mam odcinkowego.
Ale Haniu,
Wspaniale mi tutaj, słuchajcie, naprawdę nie chcę wyjeżdżać.
ja mam wrażenie, że jesteśmy tu miesiąc.
Wczorajszy dzień to był przynajmniej 2 tygodnie trwał.
Tak.
Jeden dzień. No ale widzieliście, było intensywnie. Dużo na tej imprezie już nie nagrywałam. Taki moment, wiecie, rozmów, wyrażenia wdzięczności po prostu za to, gdzie jesteśmy i było naprawdę super. Wybawiłyśmy się z dziewczynami, wygadałyśmy po prostu wszystkie możliwe tematy, mam wrażenie.
Ale też tańce, tańce były.
Ach. O, tańce były, hulańce. Więc teraz jeszcze biorę te ostatnie promyki słońca. Wracamy zaraz do Polski! Bartunia mojego, już mi Bartek dzisiaj mówi przez ten, gadaliśmy sobie na FaceTime'ie i mówi: Hania, wracaj do Polski, bo trzeba pranie złożyć. <laughs> Uduszę cię, jeżeli będzie czekało na mnie jakiekolwiek pranie. Ej, this is so Miami. Leci samolot z reklamą sunscreenu. Ej, nie mogę, przyjechali po mnie.